A gdy o tej zasadzce usłyszał siostrzeniec Pawła, przybył, wszedł do twierdzy i powiadomił Pawła. A Paweł, przywoławszy jednego z setników, rzekł: zaprowadź tego młodzieńca do dowódcy, bo ma go o czymś powiadomić. On więc wziął go, zaprowadził do dowódcy i rzekł: więzień Paweł, przywoławszy mnie, prosił, abym przyprowadził do ciebie tego młodzieńca, który ma ci coś powiedzieć. Dowódca zaś ujął go za rękę, odszedł z nim na bok i zapytał: o czym to masz mnie powiadomić? A on powiedział: Żydzi uchwalili prosić cię, abyś jutro przyprowadził Pawła przed Radę Najwyższą, niby dla dokładniejszego zbadania jego sprawy. Ale ty nie ulegaj ich namowie, bo czyha na niego między nimi więcej niż 40 mężów, którzy związali się przysięgą, że nie będą ani jedli, ani pili, dopóki go nie zabiją. A teraz są w pogotowiu i czekają na twoje zezwolenie. Wtedy dowódca odprawił młodzieńca i przykazał mu, żeby nikomu nie mówił, iż go o tym powiadomił. Potem przywołał dwóch spośród setników i rzekł: przygotujcie na godzinę 3 w nocy w drogę do Cezarei 200 żołnierzy, 70 jeźdźców i 200 oszczepników. Kazał też trzymać w pogotowiu zwierzęta juczne, aby wsadzić na nie Pawła i odstawić go cało do namiestnika Feliksa. Napisał też list tej treści. 25 werset, tu zrobimy pauzę. Ten list opisuje jeszcze raz historię, która się wydarzyła z perspektywy teraz tego rzymskiego oficera. Zobaczymy, no, czy ten opis biblijny mniej więcej zgadza się z opisem urzędowym. Ale najpierw zobaczmy te wydarzenia, które się rozegrały po tym dokonaniu tego planu mordu na Pawle. Można powiedzieć, skąd Paweł, setnik się dowiedzieli, bardziej dowódca niż setnik jeszcze, dowiedzieli o spisku.
Od siostrzeńca Pawła.
Siostrzeniec Pawła. Siostrzeniec, jeśli dobrze jest to tam przetłumaczone, to jest syn jego siostry, nie? Czyli już widzimy rodzinę, nie? Pawła, że też zwykle no to mamy Paweł gdzieś tam może miał żonę, może nie miał, jakieś tam dywagacje i że Paweł jakoś tak sam występuje W Biblii. Nie? Znaczy oczywiście ma uczniów, no ale nie ma praktycznie śladu jego bliskiej rodziny. Nie? Jest miejsce urodzenia, jest obywatelstwo, że już jego rodzice byli tymi obywatelami rzymskimi. Widzimy <clears throat> też jego wychowanie, że wysłali go do Jerozolimy na wychowanie u stóp Gamaliela, czyli bardzo chcieli, żeby u mądrego nauczyciela się uczył. To wszystko wiemy, ale nigdy nie mieliśmy jakiejś takiej styczności, żeby był ktoś wymieniony. A tu zobaczcie, ma rodzinę. Ma rodzinę, ma siostrę, ma siostrzeńca i co jeszcze możemy powiedzieć o tym?
Utrzymuje dobre kontakty.
Jakieś właśnie dobre relacje. Czy ten siostrzeniec jest wierzący, czy nie, nie wiemy. Nie? Wiemy, że ma kontakty. Z kim?
I z Żydami. Z Radą.
Ta, ma gdzieś jakieś, bo on, jak tutaj jest to słowo, zobaczcie, ten siostrzeniec, jak on zdobył tę informację?
Usłyszał.
Jest usłyszał, tak? W tych innych tłumaczeniach się zgadza? Usłyszał.
Tysiąclecie jest dowiedział się, ale Tysiąclecie jest dowiedział się, ale wszystkich innych usłyszał.
Co? Usłyszał. Jak sobie to wyobrażacie? Jak to się mogło wydarzyć? Jak on mógł usłyszeć?
To znaczy, że albo był w tej radzie, albo gdzieś tam blisko. No bo to spisek, no to raczej nie uzgodnili na rynku.
Na pewno było to gdzieś w pałacu któregoś z arcykapłanów, jednego albo drugiego, lub w świątyni, nie? Jeśli on usłyszał, no to nie, że szedł se drogą, gwizdał i nagle, o patrz, mówią, nie? Tylko on musiał gdzieś tam pracować albo mieć jakieś kontakty, mógł być dostawcą jakichś towarów czy czegoś, nie? No ale miał jakieś wejścia, powiedzmy urzędowo-handlowe czy jakieś, nie? I cieszył się zaufaniem tamtej strony. Nie? Tu widać, że oni nie kryli się przed nim. Prawdopodobnie musieli nie wiedzieć, że on jest w tych relacjach z apostołem Pawłem, nie? Tak zakładamy, że no, ten czynnik ludzki to jest właśnie ten błąd, że tam gdzieś ktoś coś przeoczy i on <clears throat> no, był dopuszczony do tej tajemnicy, choć no, jakby go sprawdzili, no to dość łatwo było sprawdzić, że on ma tu jakieś związki z apostołem Pawłem. Być może oni wiedzieli o tych związkach, no ale Paweł może się, znaczy ten siostrzeniec się może odżegnywał jakoś, nie? Mogło i tak być, nie? Tam sobie możemy już tu budować scenariusze.
W każdym bądź razie nie jest to cudowne działanie Boga. To jest taka obserwacja, nie? Bóg oczywiście mógłby to zrobić i tam go powiadomić, nie jedź tą drogą, tylko tamtą albo coś, i to się tak zdarzało w Biblii. Ale tu Bóg wybrał metody naturalne. Teraz pytanie, czy, że tak powiem, on był tam celowo na przeszpiegach, nie? W jakiś sposób chrześcijanie, czy Paweł go wysłali, czy też po prostu on prowadził normalne życie i przy okazji się dowiedział, nie? Raczej scenariusz, znaczy narracja pokazuje tę drugą opcję, choć nie wyklucza pierwszej, nie? Że możemy tu sobie snuć różne teorie, jak to było. No w każdym bądź razie informacja do niego dociera w sposób naturalny, ale nie mamy chyba wątpliwości, że Bóg nad tym czuwa. Nie? Że niekiedy tam ci zielonoświątkowcy, różni inni, no to oni tam chcą, żeby jeśli Bóg ma zadziałać, to tak jak oni by chcieli, czyli wiecie, tam wiecie, kłąb dymu, ogień, nie? Coś tam się dzieje, nie? A tu widzimy, że cała akcja no, rozgrywa się w sposób naturalny, nie? Naturalnie kilka czynników musiało zadziałać. No, pierwszy, ten najważniejszy, on musiał się dowiedzieć. Druga, no musiał chcieć powiedzieć Pawłowi, bo też mógł się bać, mógł nie chcieć, mógł go tam być na niego zły, że on tutaj na rodzinę jakieś kłopoty znosi, przynosi i tak dalej, nie? Bo to zwykle ludzie religijni to niszczą też rodzinę człowieka. Takich rzeczy on też mógł się obawiać, a jednak poszedł, nie? Dalej mamy, że udało mu się, zobaczcie, dotrzeć do Pawła. No to wszedł do twierdzy tego. Albo on był jakiś bardzo znaczny, nie? Albo bardzo bogaty i wszędzie tam dawał jakieś rekwizyty i mógł mieć tak wejście. No bo to dziwne, nie? Że wchodzi do więźnia, od razu znajduje drogę. Paweł też ma, zobaczcie, właściwą pozycję, znaczy dużą pozycję w tym więzieniu, no to już trochę znamy tej historii, że obywatel rzymski, że sensacja, że wiedzą, że to jest jakiś wielki skandalista, nie? Że tu cała Jerozolima się trzęsie z jego powodu, nie? Także tam jakoś na niego szczególnie uważają. To wszystko się zbiega razem i setnik najpierw jeden, później przychodzą do dowódcy, nie? I dowódca już wie o tym spisku i podejmuje działania i teraz zobaczcie, dlaczego on mówi, żeby nic nikomu nie mówić. No dlaczego tamci mogą zmienić plany?
Się dowiedzą,
A skąd się dowiedzą?
On też może wie, że po prostu mają wtyki swoje, oni mają, nie?
Pełno szpiegów.
Tak. On zakłada, że tak jak on ma wtyki u nich, tak oni mają wtyki u niego. Nie? Zobaczcie, no to jest taka kuchnia władzy, walki i tak dalej, nie? Że on nie wie, nie zna tam tego, ale na wszelki wypadek mówi, żeby z tą informacją zachować dyskrecję. Nie? Inne informacje to tam można sobie gadać, ale o pewnych rzeczach się nie gada. Nie? Przynajmniej nie gada się tak, tak wiecie, na forum otwartym. Pewne informacje pozostawia się w jakimś, nie na forum się ogłasza Facebooka, czy nie gada się tak, jak wszyscy słyszą, czy jak ktoś przypadkowy może usłyszeć, bo tak się informacje właśnie wydostają. Tak się informacja żydowska wydostała i tak dba ten mądry Rzymianin, żeby się informacja tutaj teraz z jego obozu nie wydostała do wrogów, nie? Czyli nie paplamy, nie? Takie zastosowanie, nie gadamy cały czas o wszystkim na forum głównym, nie? Każda informacja ma swoje miejsce. O pewnych rzeczach rozmawiamy osobiście z kimś, o innych w jakiejś grupie biblijnej czy małej grupie, nie? Trzeba mieć tego świadomość. Nie paplać wszystkiego, co człowiekowi ślina na rozum tam naniesie, nie? Tylko dawkować informacje, myśleć o konsekwencjach mówienia, nie? Czy jak ja będę o tym teraz gadał, to czy jakie to konsekwencje wywoła, to szersze zastosowanie, no ale, że tak powiem, kontekst jest i tu, jak pokazałem, mężczyźni mają z tym problem, a niektóre kobiety też. Dziwnym trafem, nie? Czyli tu mamy pierwsze zastosowania z tego przykładu, kiedy, jak się rozchodzi ta informacja o zamachu i spisku. A druga grupa tematów to jest, jakie siły i w jaki sposób przygotowuje setnik, znaczy dowódca. Jakie siły i w jaki sposób przygotowuje dowódca w informacji, znaczy w odpowiedzi na informację o spisku. Wie o 40 wariotach, nie? Co zakłada, kiedy słyszy o 40?
Z 40 wariatów to pewnie się znajdzie jeszcze sporo więcej.
Tak, że <clears throat> zobaczcie, Po pierwsze, on nie zlekceważył zagrożenia czy sytuacji, tylko podszedł do tej sytuacji dodając rezerwę. Nie na styk, nie? A 40 jakichś matołów, no to jak dam dwa razy tyle żołnierzy, to ich tam, że tak powiem, kijami obiją, nie? No nie, on, zobaczcie, <clears throat> daje tu tych żołnierzy ilu? Ma 40 tych, a tych daje, no więcej nawet.
Prawie 300.
Nie, 200, 200, 400.
470, nie? Czyli razy 10, nie? Razy 10 daje siły, które mają Pawła eskortować, nie? Czyli zobaczcie, jaką dużą taką no, przenikliwość zastosował, znaczy taką, jak to się mówi, zapobiegliwość, nie? Zastosował. Każda dobra gospodyni jest gotowa na 10 scenariuszy, nie? Taki, śmaki, jeszcze jak coś, to coś szybko rozmrozi, jak nie, to poleci do sąsiadki, coś wyczaruje, nie? No, trzeba właśnie być, właśnie myśleć tak twórczo o zagrożeniach czy wyzwaniach, nie? Że musimy mieć plan B, najlepiej jeszcze mieć ze dwa inne plany, nie? Jak ten to nie wypali, bo różne rzeczy się dzieją, nie? To się samochód zepsuje, to ktoś zachoruje, to nie? To jest 15 możliwości, że coś nie zagra. Ten dowódca wykazał się tu naprawdę dużą dbałością, bo tam i te, wiecie, zwierzęta juczne to jest po to, żeby szybko ten konwój przeszedł, nie? Bo można by wysłać pieszych tylko, nie? A on wie, że trzeba szybko, dlatego jest część jazdy, część tej pieszej jednostki, nie? Znaczy tych jazda <clears throat> zwykle ma większą manewrowość, może sprawdzić, wyjechać naprzód, zwiady wysłać i tak dalej. Gdyby był atak, to szybko można zarządzić ewakuację, nie? Też trzeba przewidzieć drogi ewakuacyjne, no różne takie rzeczy. On to wszystko przewidział, zobaczcie, nie? To wszystko tu jest w tym opisie, nie? Jak dobrze działa logistyka, jak przewidywanie problemów, jak w sytuacjach, znaczy w najbardziej tych newralgicznych kierunkach, jak silne zabezpieczenia są, żeby no, wszystko poszło dobrze, nie? No jeszcze jest ta obserwacja, że on zna tych Żydów, religijnych fanatyków, wie jakie to dziady i wie, że mogą mieć wtyki, że mogą zmienić plany, że są sprawni, elastyczni, zdeterminowani, nie? Że musi bardzo uważać, kiedy gra z takimi niebezpiecznymi przeciwnikami.
I no, zastosował tutaj naprawdę no, świetne warunki gry. Zobaczcie, że apostoł Paweł no, też za tym stoi, bo liczył na to, wysyła tego młodzieńca. On nie mówi do tego młodzieńca, a teraz się pomódlmy, żeby się Bóg nami zaopiekował i idź do domu. Dzięki, że wpadłeś. Nie? Oczywiście na pewno się modlił. To jest oczywista oczywistość. Ale na tym nie poprzestał. Nie? Modlił się i przygotował. Modlił się i zrobił wszystko, co trzeba. No i z tego wychodzi błogosławieństwo. Nie? I teraz powiemy, czy to było ludzką zasługą, czy boską. Czy nie ufał Bogu Paweł i ten dowódca? Jak byście to ocenili?
No on wiedział, że właśnie Bóg się o niego tak zatroszczył.
Mhm.
Bo przecież ten gość mógł nie usłyszeć.
Czyli
Nic się nie da.
wiele rzeczy mogło pójść nie tak, nie? Czyli jeśli plan, choć wymyślony przez ludzi, nie? Zrealizowany przez ludzi, się powiedzie, to dalej oddajemy chwałę Bogu. Bo jak to w księdze chyba przysłów czytamy, konia szykuje się na dzień bitwy. Czyli człowiek szykuje. Ale kto daje zwycięstwo? Ale to Bóg daje zwycięstwo. Nie? Czyli człowiek ma zrobić co tego, ale jak konia nie przywita i na świni pojedzie na bitwę i łupnia dostanie, to czyja to wina? Boga czy jego? Nie? Mówię, my mamy zrobić to, co trzeba. Zrobić najlepiej, jak potrafimy. Te wszystkie nasze logistyki, przygotowania, wymyślenia planów, przechytrzenia wroga i tak dalej. Ale jeśli się to wszystko, my to zrobimy i to się uda, to i tak chwała należy się Bogu. I trzeba powiedzieć, o, zrobiliśmy co trzeba, a Bóg dał zwycięstwo.